No ja nie wiem, czy ja chcę to zobaczyć.
Ja, ja też nie. Ostatnio został nagrany odcinek Tinder w prawdziwym życiu, gdzie nasi faceci musieli podrywać inne dziewczyny, a co najśmieszniejsze to fakt, że mieli słuchawkę w uszach i ponoć nie poszło im najlepiej. A dzisiaj obejrzymy razem z nimi ten odcinek i zobaczymy, czy mają przerąbane i śpią na kanapie, czy jednak im się upie. Słuchaj, nie zaczynaj tego tematu.
Chciałbym tylko powiedzieć, że tam padło dużo tekstów, które nie powinny paść.
On już ostrzega, czyli to będzie grube.
Nie, kompletnie nie pamiętam, co my gadaliśmy za głupoty.
Dobra, dawaj, let's go.
To jest Tinder w prawdziwym życiu!
Ale ekipa, ale to jest ekipa, nie?
A dzisiejszy film rozpocznie Olaf!
Mam na imię?
No.
Nie wiedziała.
Nie wiedziała, no. Czajnik powiedziała. Dobra, bo już, bo już się bałem, że nie wiesz, jak mam na imię, nie? Już się wystraszyłem.
Cześć.
Cześć.
Cześć. Jak tam?
A dobrze wszystko. Widzę.
Nie.
Robimy to! Git? Nie. Git?
Wyobraź sobie, że masz aktora na przykład z tatą, czy coś przychodzi twój tata, gada.
Tak,
na przykład gada.
Zaje...
A kto pójdzie na tą randkę?
Ja mogę iść. Nie mogę iść. Żartowałem. Żarto, to było, wiecie, to tylko tego.
Ma to jakiś sens, co nie? Jak